Zobaczcie, jak walczą twardzi faceci, z których żaden karku nie zgina. To gra o życie, nie zabawa dla dzieci. Zapraszamy do Superkina. Broń w rękach zbirów, zdradzone sekrety. Na świadka ktoś czyha z mauserem. Lecz nie z takich opresji wychodzą kobiety pod ramię ze Schwarzeneggerem. Czy nóż krwawy zawsze wskazuje mordercę? Czy zemsta jak wściekły pies kąsa? Czy oficer ma prawo kierować się sercem? Zapytajcie Tommy'ego Lee Jonesa. W Normandii alianci spadają wprost z nieba, ale jeden z nich wpadł w łapy wroga. Z odsieczą kumplowi wyrusza gdzie trzeba, Toma Hanksa dzielna załoga. Terroryści zajęli się samolotem, wszelki opór mija się z celem. Pomóc może odwaga, do spółki z polotem Steven Seagal z Kurtem Russellem. Zapraszamy do Superkina.